Witam Was. Dziś pokażę Wam, jak zrobić tapetę w Paint, w Gimpie. Ciągle mylą mi się te programy. Dajemy nowy i wybieramy, w jakich parametrach ma być nasza tapeta. Ja akurat będę ustawię sobie tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Później dobieramy sobie własne tło i w zależności od tego, z czego chcemy zrobić tapetę, na przykład z jakiejś gier, to będziemy z tego mieli obrazki. Ja akurat wybrałem sobie Don't Starve i tutaj mam już tło, a wszystkie tła po prostu znajduję w, w Google, wpisuję i tyle. Teraz Don't Starve My Little Pony. Dość fajny obrazek. No i teraz po prostu dodaję sobie swoje obrazki. I do tego głównie będziemy, jeszcze musimy usunąć tą warstwę tła. Będziemy używać tak naprawdę tylko skalowania i przesuwania, żeby dobierać swoje obrazki głównie. Możemy jeszcze oczywiście użyć na przykład y, obrotu, zrobić coś takiego. Wyjdzie nam wtedy taki fajny efekt. Tylko musiałbym to jeszcze troszkę obrócić. Powiedzmy tak. Może nam wyjść taki fajny efekt jakiejś wystającej kartki. Tutaj Wendy, czy jedna z postaci z Don't Starve, którą możemy sobie tutaj na przykład dać. Mamy tu jeszcze jakiegoś potwora, sobie znalazłem. Tutaj pas-, będzie pasował chyba. <clears throat> I na ostatnią rzecz, jaką dodam, będzie wstęga, którą sobie trochę zwiększę, którą też y, właśnie znalazłem, szukając w Google. Wybieram jeszcze tekst. Może nie tak akurat. Ale sobie napiszę JAMMzone. Tylko oczywiście to jeszcze trochę powiększę.
Trochę zmienię rozmieszczenie. Mogę na przykład sobie to pokolorować na czerwono. Taki kolor. Teraz jeszcze trochę to przesunę, żeby pasowało. I tak wyszła nam dosyć fajna tapeta. I to byłoby na tyle w tym odcinku. No jeśli Wam się podobało, to komentujcie i subskrybujcie. I zachęcam Was właśnie do robienia takich tapet, różnych projektów graficznych. Skomentujcie, subskrybujcie i oglądajcie następne odcinki. Hej!